Ted, do we have a minimum proof we need?
Ted, jaka jest moc minimalna?
As far as the distillate goes, 140 would be minimum.
Destylat powinien mieć co najmniej 70%.
Pastis is bottled at a lower proof than that, but still it's high enough to keep the anise component, the anethole, in solution.
Anyżówkę butelkuje się z niższym stężeniem niż absynt, ale na tyle wysokim, żeby anetol z anyżu pozostawał rozpuszczony.
I expect we're going to see three distinctly different results here.
Zobaczymy trzy zupełnie różne rezultaty.
Ordovich, have you ever bottom fired a still like this with that many botanicals?
Ordowicz, paliłeś kiedyś otwartym ogniem pod kotłem z tyloma składnikami roślinnymi?
I usually use electric plates, so I might start turning the heat down just a bit, just so I don't get any scorching.
Zwykle używam płyt elektrycznych, więc zmniejszę gaz, żeby nic nie przypalić.
Always a concern with the direct fired stills.
Trzeba na to uważać w takich destylatorach.
Thank you, sir.
Dziękuję.
I really didn't want my grain flavors coming through on the final run, so I assembled that thumper in there to try and get it a little more neutral.
Nie chciałem, żeby smaki zboża się wybiły, więc dołożyłem odstojnik, żeby złagodzić ich smak.
And then I pulled all those botanicals off my maceration, put them into that thumper, just to make sure that any oils that were lingering would carry through on the condensation.
Następnie włożyłem do niego składniki po maceracji, żeby oddały resztę olejków eterycznych.
I did do a hot bag. I had a little bit of licorice, coriander, and star anise.
Zawiesiłem worek z lukrecją, kolendrą i anyżem.
We'll see what comes out of all.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I'm excited.
Jestem podekscytowany.
Ordovich, you are running liquor.
Ordowicz, masz alkohol.
I am.
You are.
To prawda.
Let's kick. Oh, I got distillate.
Mam destylat.
No puking today.
Dziś nie żyga. Ładnie leci.
There it goes.
Yeah? Got distillate?
Zaczęło lecieć?
The drip. Guys, 2 hours left.
Dopiero kapie. Zostały 2 godziny.
There's your thumping.
Odstojnik ci puka.
I think I just saw a leak.
Chyba widziałem nieszczelność.
It is. It's coming out of that unit.
Leci ze złączki.
That's not good.
Niedobrze.
I think it's just wobbling itself loose with that thumper.
Poluzowało się, bo odstojnik skacze.
Yeah.
That's why it's getting loose.
Mocniej go już nie dokręcę.
Nothing I can do about it. I got it as tight as I can get it.
Wciąż przecieka.
Yeah, it's still leaking.
Niech to diabli.
Son of a gun.
Whoa. <laughs> Oh my God.
Your face.
O mój Boże, przynajmniej 85%.
At least 170. Look how quick that's breaking.
Patrzcie, jak szybko pękają.
That is 100% juice box pastis.
To prawdziwa anyżówka Juiceboxa.
That's stupid high.
Strasznie wysoko, ale będzie.
Yes.
Oh, we're gonna, ooh.